Punkt siódmy, zapytania. Są jakieś? Jeżeli nie, przechodzimy do punktu.
A tutaj pan, pan sołtys chyba, tak?
Pan sołtys, tak? Proszę.
Panie Burmistrzu, dzień dobry, Szanowna Rado. Wracam to samo pytanie co roku, Panie Burmistrzu. Przyjechali działkowicze do działek i chciałbym tutaj prosić, żeby może też nasza lokalna prasa e, napisała i co oni mają dalej robić, bo przychodzą ciągle z tymi samymi pytaniami. Z tego, co ja się zorientowałem, e, przedsiębiorstwo z Ostrołęki bardzo chętnie będzie podpisywało indywidualne umowy z działkowiczami. Z tego co wiem, no nie wiem, czy pan potwierdza, czy nie, bo chciałbym, żeby, no mówię, ja nie jestem tylko sołtysem, chciałbym, żeby taka informacja może poszła właśnie przez naszą prasę lokalną, jeśli to jest możliwość, bo z tego co, no mówię, to z tego co się orientowałem, jest możliwość indywidualnego podpisania umowy. I czy, moje pytanie, czy to prawda, czy tak, a jeżeli nie, no to czy jest jakaś możliwość, bo przychodzą, mówią, chcą być uczciwi i wyrzucać śmieci zgodnie z zasadami.
Każdy, kto nie jest systemem objęty systemem zorganizowanym przez gminę, nie tylko może, ale też ma obowiązek zawarcia umowy na odbiór śmieci. To samo dotyczy mieszkańców Wyszkowa, którzy prowadzą na przykład działalność gospodarczą i wytwarzają śmieci poza gospodarstwem domowym. Również mają obowiązek posiadania takiej umowy. Nie tylko przedsiębiorstwa oczywiście z Ostrołęki, ale wszystkie firmy działające tutaj lokalnie chętnie podpisują umowy. Także wybór jest, wybór z jaką firmą należy do mieszkańca czasowego, czasowego czy, czy, czy stałego, natomiast powinien mieć taką umowę i Straż Miejska może skontrolować na tą okoliczność. Natomiast oczywiście zgodnie z zapowiedziami przygotowujemy tutaj system objęcia również mieszkańców zorganizowanym systemem takim wspieranym przez gminę objęcia mieszkańców czasowych, czyli, czyli osób, które przyjeżdżają na pół roku, na trzy miesiące, na miesiąc i, taki, i takie rozwiązania gdzieś, panie naczelniku, kiedy?
Pod koniec, nie wcześniej, jak gdzieś pod koniec tego roku.
Pod koniec tego roku się pojawią, czyli obowiązywałyby od dwa tysiące piętnastego roku, tak?
Pani Abramka, proszę.
Ja mam tak, pierwsze pytanie to mam do pani prezes wodociągów i kanalizacji, bo z tego co wiemy, mamy w posiadaniu, jesteśmy już tego wozu do czyszczenia kanalizacji. W związku z tym chciałem, w związku z tym chciałem zapytać, kiedy ewentualnie jakaś prezentacja nastąpi tego wozu, bo tego urządzenia samochodu, bo chcielibyśmy, ciekawi jesteśmy właśnie jego działanie.
Pani prezes, proszę.
Specjalistyczny samochód do czyszczenia i udrażniania kanalizacji sanitarnej wraz z kamerą inspekcyjną został dostarczony do przedsiębiorstwa, ale ten samochód nie został jeszcze odebrany. W związku z tym przedsiębiorstwo planuje gdzieś w połowie maja Odbiór tego samochodu uroczysty, no mam nadzieję z udziałem władz, radnych, wykonawcy, jednostki finansującej i oczywiście prasy. I wtedy szczegółowo opowiemy na temat tego samochodu i kamery, jak również inne, jakieś na inne zapytania. W tej chwili jest etap odbioru tego samochodu.
I drugie, co jest z dofinansowaniem do ulicy jedenastego listopada? Bo ten wojewoda, tak powiem, że naprawdę no dobrze mówi, jak jest na spotkaniu, a z realizacją jest różnie. A w innych powiatach działa wręcz odwrotnie. Widocznie, nie wiem, mają jakieś bardziej dojście do tego pana wojewody czy coś, no bo o, powiat ostrowski na przykład, no nie może się przechwalić, ile on dostawał pieniędzy na drogi, na e, szpital, na jakieś inne inwestycje.
Jeśli chodzi o dofinansowanie drogi ulicy jedenastego listopada, to wydaje się to mało prawdopodobne na tym etapie, ponieważ po zdjęciu środków z tego, z tego programu znaleźliśmy się na, nie wiem, dziewiątym czy dziesiątym miejscu niebiorącym. I o ile są zawsze, są zawsze oszczędności i tak pierwsze kilka, pierwsze kilka projektów zostaje dofinansowanych, to wydaje mi się, że nie jest, nie jest to możliwe, żeby na dziesiątym, dziesiąty projekt został dofinansowany z oszczędności poprzetargowych. Zostaną wykonane pewne elementy, które, które jedenastego listopada są zaprojektowane na tym etapie, czyli dodatkowe miejsca parkingowe, czyli kawałek kanalizacji deszczowej, kawałek tutaj przy okazji wodociągi zbudowy, kawałek kanalizacji sanitarnej, wyremontowany zostanie chodnik, który jest w fatalnym stanie i rozebrany budynek, który stoi w pasie drogowym.
Pani sołtys, proszę.
Dziękuję bardzo za udzielenie mi głosu. Chciałabym podziękować panu radnemu Włoskiemu i panu radnemu Adamowi Szczerbie za wsparcie na poprzedniej sesji, sesji budowy drogi w Sitnie. Bardzo serdecznie dziękuję, bo nie zdążyłam podziękować poprzednio, ponieważ śpieszyłam się na pogrzeb od mieszkańców Sitna, więc musiałam wybiec jak najszybciej. Także chciałam też sprostować te trzaskanie drzwi, to nie było tak, po prostu śpieszyłam się i, i mocniej może zamknęłam, bo, bo bardzo się śpieszyłam na pogrzeb. I jeszcze chciałam sprostować jedną rzecz, bo tutaj przeczytałam w jakimś tam artykule, że inspirował moje słowa i moje, moje czyny inspirował pan radny Adam Szczerba, więc chciałam się do tego odnieść. Niestety nie, pan Adam Szczerba, tak samo jak inni radni, otrzymał te pismo właśnie tego dnia, którego ja tam się wypowiadałam i to nie jest prawda. Inspirowało mnie życie i poczucie no, niesprawiedliwości. I to jest tylko i wyłącznie to. Pan radny Adam Szczerba nie brał w tym żadnego udziału. I to chciałabym po prostu, żeby, żeby takich nie było opinii, bo, bo to są krzywdzące i nieprawdziwe. Dziękuję bardzo panie Adamie i panie Janie.
Dziękuję bardzo. Proszę o następne zapytania.
Jeżeli nie, przechodzimy do punktu osiem. Podjęcie uchwał w sprawie.